Oglądacie właśnie kulisy meczu Górnik Łęczna - Piast Gliwice. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie.
Wiadomo, że pracując w pracy trenera, tak, jakby patrząc na swoją pracę z perspektywy tam lat, no to tych momentów trudnych jest, zawsze się pojawiają gdzieś u każdego trenera. Wiadomo, że wtedy są takie różne momenty, te morale szatni spadają, taka wiarygodność, wiara, no ale to są też momenty, jak patrzę, się takich momentów wychodziło, tak, trzeba też umiejętnie korzystać z tego doświadczenia, bo już mówię o doświadczeniu, tak, byłem kilkukrotnie w takich sytuacjach, wiele razy się udawało. Na razie też nie ma czym się pochwalić, ale no usilnie pracujemy, tak to mówię, z dnia na dzień, żeby no tą sytuację złapać.
Teraz look for the ball, eh? Between the lines cały czas. Tutaj. Okay? Dawaj, Bartek, spokojnie do końca, do końca. Jeszcze będzie sytuacja.
Zielona jest? 9 ostatni, tak? Tak. Musisz wiedzieć do
Jest jazda, dawaj.
Góra, Leo, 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 Leo!
Zakończyło się spotkanie. Górnik Łęczna remisuje z Piastem Gliwice 1-1.
Żeby się zagrać jedynkę, ale bardziej odchodząco, bo ja mówiłem, byliśmy teraz niżej. Ale dobra,
Coś chociaż z tego meczu będę miał fajnego, wiesz? Dzięki.
Górnik GKS! Górnik GKS! Górnik GKS!
Naprawdę dzisiaj graliśmy bardzo dobrze spotykanie, tak uważam. Szkoda ten bramek, który straciliśmy w drugiej minuty meczu. Naprawdę, ja uważam, że dzisiaj mecz był po kontroli po naszej stronie i niestety był remis, ale musimy szanować ten punkt i pracujemy dalej. Zawsze jak mówię, kiedy przegrywamy, nie wszystko źle, kiedy wygrywamy, nie wszystko dobrze. Praca za nami dużo i damy sobie radę, naprawdę.